Chcę true love.
Nie wiem, czy z nim nie pogadać, żeby dzisiaj wybrał inny i chyba chcę wrócić do domu.
Cicho, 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 cicho.
Patka!
No.
Nie chcę, żeby słyszeli. Jakby uważam, że to chyba będzie najlepsza decyzja. Mogę czekać, mogę czekać do przyszłego tygodnia, ale kurde, no naprawdę ta sytuacja mnie trochę...
Przestań.
Chodź tutaj.
Dzisiaj, no czuję się zmęczona. Czuję się tutaj zagubiona. Czy ja się czuję dobrze?
Ale wiesz, ale kochana...
No, odpowiadając na pytanie, staram się, ale nie jest dobrze.
Ale tutaj, ale słuchaj, tu jest tak, bo ty, ja rozumiem, jesteś teraz jesteś w swojej strefie komfortu i ty musisz też troszeczkę tę swoją granicę z tego życia prywatnego przekroczyć, bo tu jest inaczej.
Czemu nie jest dobrze?
Tu nie jest Patka z Warszawy.
Obóz przetrwania.
Dawaj, dupa, dupeczka, działaj.
Musisz się przemóc. Dawaj, chodź tutaj, Misia. Przestań, kochana moja. Idź się wykąpać, zrób się na bóstwo, zapłakana taka jesteś. Ruszaj dupę. No.
Kochana jesteś. Dzięki. Kilka miesięcy temu pomyślałabym sobie, że nic mnie tu nie złamie, tak tutaj się okazuje, że jestem naprawdę jeszcze emocjonalną osobą i czas nad tym trochę popracować, żeby nie tak łatwo się dawać wyprowadzać z równowagi.
Działaj, kurcza. Wierzę w ciebie.
Dziękuję bardzo, bardzo kochana. Będę się ogarniać.
No.